Ho, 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 hej, tu Misia, moi drodzy, ja właśnie <laughs> wjeżdżam do stajni. Ja mam dzisiaj trening skokowy na Quevedo, drugi nasz trening skokowy, rozumiecie to? Nie wiem, czy cokolwiek uda się nagrać, no bo jestem dzisiaj sama i nie mam żadnego kamerzysty operatora. Także zobaczymy. Patrzcie, kogo mamy tutaj. Ej, co wy tutaj imprezę macie? Już, już, nie wolno tyle jeść, już. Antek, idź. Antek, matką się mnie nie słucha. Ej, idź się! Jedna i druga. Nie mam tutaj żadnego posłuchu. Dawać! He! He! Idź się! No i super. Takie zagoniłam, że się wszystko zamknęło. Już! O Jezu! Biedna! Idź, idź, idź! Idź, idź, idź! Nie wolno tyle jeść. Nie wolno. Nie wolno wyżerać pasz. Naprawdę, nie wolno. Teraz mam wyrzuty sumienia. No ale to nie jest dla nich też zdrowe, żeby tyle się najeść. Już dostały na pewno jedzonko. <laughs> A dzisiaj, kochani, będę jeździć w moim czapraku i nausznikach na zawody, bo stwierdziłam, że dzisiaj, o, teraz możecie lepiej zobaczyć kolor, bo będzie mi dzisiaj bardzo pasować, bo mam różową kamizelkę, a resztę granatową. I dzisiaj również przełożę sobie strzemiona właśnie moje flexone do tego siodła, które testuję i zobaczymy, jak będzie to wszystko, wiecie, razem ze sobą działać. Lecimy po mojego szkraba, który na pewno będzie zły, że biorę go z rana na trening, bo jak tak można, przecież on chce na pastwisku. No ale może <laughs> dzisiaj się ucieszy nawet, bo jest strasznie zimno. Teraz się zrobiła fajna o, pogoda, słoneczko wyszło, ale jest mróz, powiem wam. No, no jest zima. Najważniejsza zasada, wyłączyć prąd, bo nie chcę być kopnięta, już kilka razy byłam i to nie jest w ogóle przyjemne. Dobra, wyłączamy. Tyk, tyk, tyk. Cześć, Dila! Primka! Zero reakcji. Oho, ktoś tutaj ma focha, bo nawet nie podszedł. No chodź do mnie! Nie, sianko, on już wie, co się święci. No, w końcu! Cześć, kochanie! Wolno, powolno, ale idzie. No siemka! Idziemy skakać dzisiaj. Super, co? A, takie słoneczko tobie się podoba. No, mój misiaczek. Quevedo już sprowadzony, ale jak widzicie, wkurza się. Mimo to grzecznie stoi. Także czyścimy i siodłamy. No już pokazałeś, jaką masz girę. Wow, wow. No. I tak Quevedo wygląda w gotowym looku. Granatowo-różowym. <laughs> No pięknie wyglądasz.
Szeroko, szeroko, szeroko. Prawo trochę mocniej. Tak jest. O właśnie, pilnujemy rytmu. Dwie wodze. Tak jest, łydeczka. Tak jest. O. Teraz spoko, tak? Nóżkę sobie poprawi koło, wjedź na koło tylko. Jedziemy tą kawalerkę pojedynczą. Dobrze, tak jest. Dobrze, wszystko rzucił, dawaj koło. <clears throat> Nie hamuj w zakręcie, nie hamuj, nie hamuj, wyjedź zakręt do przodu. Dawaj dookoła, hale, dookoła na spokojnie, dopiero do cukierki, tak? To spokoje. Do cukierki! Tylko tam też musisz szeroko wyjechać ten zakręt, tak? Nie ścinać. Patrz, nie wodą w zakręcie, łydeczka już noga lotuje. Lekki kontakt. Tak jest, dobrze. Czekamy, czekamy. Okej, jeszcze raz, troszeczkę krótszy albo dłuższy zakręt, bo znowu tak nie, nie do końca pasuje ten odskok. Dobra. Uwaga, spróbuj tak wyregulować. O, tak jest. Lepiej, tak jest, tylko jeszcze poprawiamy nogę. Tak, i jedziemy w cukiereczki. I znowu prowadź go dwiema wodzami i łydeczki. Patrz, ty jedziesz. Tak jest, i równo. Równo, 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 równo. Okej. No, zostaw ledwo, ledwo na tą miareczkę. Łydeczką, ramionka w tył. Czekaj. Tak jest.
Quevedo dziś już pięknie ogarnięty po jeździe, nóżki zrobione ice żelem. I chciałam jeszcze zrobić mu w ogóle takie kopytkowe spa, ale jest mi go tak żal, bo on tak rży ze swoimi kolegami, że wezmę już go na pastwisko, a nie... O, patrzcie, popsuł trochę. Oti. No bo jednak jakbym teraz mu zaczęła robić kopytkowe spa, no to musielibyśmy jeszcze chwilę odczekać, zanim bym go wzięła na pastwisko, ale on już tak bardzo chce. Jutro zrobimy kopytkowe spa, nie? Tak. <laughs> Dobra, biorę go na pastwisko i potem zaniosę mu tam meszyk. Konio już szczęśliwie wypuszczony na pastwisko do swoich ziomeczków. Ale i tak wybierasz mnie, nie idziesz do diamenta? O, coś kmini. Co ty kminisz? Zaraz dostaniesz meszyk dopiero.
O, szybki look na Dile. <laughs> Widzisz gdzieś tam swoją dziewczynę? O Jezu, jakie to jest piękne konisko. No, ale ta dereczka to na takie mrozy to fajna sprawa, bo jest naprawdę dzisiaj masakra. Najzimniejszy chyba dzień tej zimy. Najpiękniejsze miejsce w stajni, kiedy jest taki mróz. Czyli nasz pokój socjalny, gdzie jest palenisko. Jest to coś cudownego, bo dzisiejszy dzień po prostu mrozi. Czas na szybki raport z jazdy. Powiem Wam, że z konia jestem bardzo zadowolona, chociaż na początku zapierał się na zewnętrzną wodzę, ale już potem odpuścił i było w porządku. Za to ja dzisiaj, nie wiem, jakoś po prostu mózg mi się wyłączył podczas najazdów. Nie pomagałam w ogóle koniu, przeszkadzałam mu, raz w ogóle zrobiłam taki beznadziejny najazd, że to, że koń w ogóle skoczył, to jest no złoto. On jest tak kochany i tak po prostu ufa mi, że nawet kiedy wprowadzam go w taką słabą sytuację, to on i tak mi ufa i tak skoczył. Także no <laughs> widzicie, muszę po prostu bardziej się pilnować na najazdach, pilnować tempa lepszego podczas skoków. E, chociaż on wczoraj właśnie też mój błąd kolejny, <laughs> to, że ja go wczoraj wieczorem wzięłam na jazdę, taką luźną, ujeżdżeniową, ale wciąż jazdę. I dzisiaj rano były skoki i po prostu w poniedziałek on musi jeździć najpóźniej tak do południa, no bo potem to też jest tak, wieczorem jeździł, rano jeździ i tej energii nie miał tyle, co normalnie. No więc co, do przodu ciągle uczę się na błędach, wiem co muszę poprawiać, jeszcze moje nadgarstki, to, że krzywo siedzę, bodajże na prawą stronę się przechylam, więc to też do pracy, ale no nam nigdzie się nie śpieszy, mamy czas. Kolejna jazda na pewno będzie dużo lepsza. Meszyk dla Quevedo gotowy. W ogóle wydaje mi się, że on właśnie woli taki gęstszy niż rzadszy. Także teraz będzie się robił jakieś dwadzieścia minut i podam mu. Ej, tak w sumie jeden smaczek dziennie to taki trochę kalendarz dla Quevedo. <laughs> Adwentowy, świąteczne przysmaczki. No i oczywiście, kto już leci na smaczka? No mam dla ciebie meszek i smaczka, mój drogi. Tik, tik, tik. Proszę. O, jeny. O, wszystko naraz. <laughs> Proszę, końcóweczka. Miam, jakie pyszne. Pamiętajcie, że na hasło tumisia dziesięć macie dziesięć procent zniżki na przysmaki z Candy Horse. Quevedo poleca, on je naprawdę bardzo lubi. A jeszcze nie wszystko, jeszcze mam meszyk dla ciebie. Chodź, meszyk. Zobaczymy, czy dzisiaj sobie lepiej Quevedo poradzi z miseczką. Ta jest taka płaska. O, w tej będzie wygodnie, co? Pięknie.
No, dobra, <laughs> zaczyna się taniec z miską. Niektórzy mówili, żeby to do opony włożyć, no ale jak widzicie, tutaj opon żadnych w okolicy nie ma. Także no nie, nie, nie. W ogóle mam nadzieję, że przez ten wiatr mnie dobrze słychać. A tutaj możecie zobaczyć oto nową stajnię, która się buduje. I naprawdę myślę, że będzie bardzo, bardzo fajna. A Quevediś ładnie sobie zajada meszyk. Ej, w ogóle Quevedo <laughs> lubi jeść z podniesioną jedną nogą. Teraz akurat ją oczywiście odstawił, jak chciałam nagrać, ale często tak trzyma jedną w górze i tak sobie lekko kołysze. Dajcie znać, czy wiecie, co to oznacza. No, ta miseczka to z tobą nie ma łatwo. No dobra, czas na część kalendarzową i spójrzcie, kto do mnie dołączył od razu, bo on wie, że zaraz coś dobrego dostanie, co nie? To może zaczniemy od twojego kalendarza. Bierzemy Nikusiowego. Dobra, Niko, czy dzisiaj będą krewetki? To jest najważniejsze pytanie. Niko? Sprawdzamy. Uuu. Dzisiaj mamy ciemną suszonkę, także Nikuś, nie wiem, czy będziesz zadowolony. Następny kalendarz to będzie kinderek i babcia, dostaniesz to, co będzie tutaj, dobra?
Dobra.
Dzisiaj wszystkie słodkości dla babci idą. <laughs> Eee, czternastka.
Hi, hi, fajnie.
Trzymaj kciuki, żeby było coś smacznego.
Nie mogę kciuków trzymać, bo aparat trzymam.
A w sumie tak, trzymaj aparat. Uwaga babcia, chwila prawdy. Uuu, mini kinderek.
Hi, hi, mój.
A tutaj będziesz miała, uwaga, czternastka jest. Uuu, czekoladka. Słodkości dla babci oto takie. No, a teraz czas na największy kalendarz od Kacperosa i bierzemy czternastkę. Dobra, damy radę, damy radę, damy radę. Aaaa!
<laughs>
Ej, mogło być o wiele gorzej. Otwieramy?
Otwieramy. Nikuś też ciekawy.
Uuu! O, tu mamy smaczki z Candy Horse, czyli Kacper zabrał mi ostatnio właśnie takie smaczki. Dobra, to tutaj mamy ciasteczko oraz pewnie beziki. To będą, tak, to są te beziki. O, czekajcie, pokażę Wam. Tak wyglądają te beziki i one w ogóle są przepyszne nawet dla człowieka, bo ja je często jem. No a teraz przechodzimy do części, w której opowiem Wam nieco więcej o nowej diecie Quevedo oraz jego wynikach krwi. Od Hipoweta wszystko już dostałam, także przechodzimy do tego. No dobra, zaczynamy od tego, że w skali B C S został oceniony Quevedo na pięć punktów, Co oznacza, że jego kondycja jest jak najbardziej prawidłowa, zarówno w zakresie poziomu tkanki tłuszczowej, jak i umięśnienia. W diecie Quevedo zostanie teraz uwzględniona również sieczka, która zwiększy podaż włókna i będzie stymulowała dokładniejsze przeżuwanie posiłków. Potem Wam powiem jeszcze, jak dokładnie będzie wyglądało to w proporcjach śniadanie, obiad, kolacja. Wyniki badań krwi są dobre, pierwiastki w normie. Ja ogólnie czytam tutaj informacje, które otrzymałam z maila od Natalii z Hipoweta, żeby Wam tutaj nic nie przekształcić. Delikatnie wyższe mogłyby być poziomy H G B, R B C, H C T, które są parametrami czerwonokrwinkowymi. Między innymi z tego względu zasadne będzie wprowadzenie do diety Quevedo suplementu Daily Minerals, który zwiększy podaż witamin i minerałów, w tym również dostarczy umiarkowanej dawki żelaza, której potrzebujemy do zwiększenia poziomu elementów czerwonokrwinkowych. No i tutaj jest mowa o tym suplemencie, moi drodzy, tym olbrzymim, <laughs> który macie tutaj. I teraz Quevedo będzie otrzymywał go do posiłków. Oprócz Daily Minerals w jego suplementacji chciałabym również uwzględnić Kiesel, Kieselgur Forte, czyli połączenie krzemu i hydroksyapatytu wapnia, który będzie wsparciem dla układu ruchu. Krzem zapewnia między innymi prawidłową syntezę kolagenu, a w połączeniu z wapniem wpływa na właściwą mineralizację kostną. Czyli kolejny suplement, który zostanie wprowadzony do diety Quevedo. W okresie wprowadzania nowych elementów diety zalecam również podawanie probiotyku Biocel, który zabezpieczy układ pokarmowy i zadba o przyswajalność składników odżywczych dzięki zapewnieniu odpowiedniego składu mikrobiomu jelitowego. Biocel powinien być skarmiany przez kolejne sześć tygodni, a następnie można wracać do jego podawania w sytuacjach stresowych, na przykład zawody, w trakcie farmakoterapii i przy prowadzeniu do diety trawy pastwiskowej. I tutaj mówimy o tym probiotyku, który Quevedo teraz będzie dostawał właśnie przez sześć tygodni. No i tak jak według zaleceń, potem w jakichś stresowych sytuacjach również będę po niego sięgać i jak już urośnie ładna trawka, wiecie, zrobi się cieplej, to również znowu będę go używać. I teraz mamy taką dokładną rozpiskę, jeżeli chodzi o posiłki. To mamy tak, śniadanie, pół miarki owsa gniecionego, pół miarki Natural Muesli Solo, pół miarki sieczki Grunhafer i Daily Mineral sto pięćdziesiąt gramów. Potem jest obiad, pół miarki owsa, pół miarki e, Natur Muesli Solo, pół miarki sieczki i kolacja, jedna miarka owsa, pół miarki sieczki Grunhafer i tutaj będzie właśnie ten y, kies, Kieselgur Forte i dwadzieścia pięć, czterdzieści gramów Kieselgur Forte i dwadzieścia pięć gramów Biocela. Czyli tak to wszystko się prezentuje, te zmiany, które zostały teraz wprowadzone, znaczy zostały dzisiaj, będę mu dokładać to do posiłków i tak to będzie się prezentować. Dodatkowo będzie dostawał trzy razy w tygodniu meszyk Quevedo, Szczególnie po takich cięższych nieco treningach. Bardzo dziękuję Hipowet za taką konsultację dietetyczną, bo naprawdę została ona bardzo profesjonalnie przeprowadzona. Cieszę się, że mam teraz wiedzę na temat tego, jakie są jego wyniki krwi oraz co potrzebuję do tego, żeby jak najlepiej się czuć. I to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Był i trening skokowy, kalendarze oraz właśnie omówienie nowej diety Quevedo. A my widzimy się już w kolejnym vlogu i pamiętajcie, że od czwartku kawaliada, kawaliada dokładnie, aż do niedzieli. Ja będę każdego dnia i mam nadzieję, że zobaczę się z częścią z Was. Dajcie znać w komentarzach, kto będzie w Poznaniu i w jaki dzień. Pa, pa!